Sponsorem prognozy pogody jest ogólnopolska sieć sklepów A G D i R T V Avans.
dwudziestego dziewiątego stycznia w dobry wieczór Ewe, e, Małgorzata Pydo wita Państwa i zaprasza na scenie prognoza pogody Wielkiej Główny. A pies okolicy do słońca, tylko was ładować się naturalnego sposobu Sariusza. A jutro po was mówi, o burza, który jak powiem, czy też powietrze, a pojutrze jak powiem, ci też naturalnego sposobu słońca. A teraz wracamy do informacyjnej pogodzie, jak ferie zimowe takiej głowy. A teraz pokożało z Katowice, Częstochowa i Bielsko-Biała, więc na głowy na województwa śląskiej okolicy to pochmurno. Katowice, Katowice okolice pochmurno i Zabrzegowy. A teraz Częstochowa, Częstochowa okolice to to słoń, to pochmurno. To znaczy Bielsko-Biała to Bielsko-Biała okolice pochmurno i struktury naturalnego spotkania na Zabrze tylko jest tutaj. A jutro Katowice, Katowice okolicy do słońca. A teraz Częstochowa. Ferie zimowy Częstochowa, Częstochowa okolice to pochmurno i naturalnego strucia. A Bielsko-Biała, Bielsko-Biała okolice to pochmurno i szyk wiele zimowy. A teraz pora żegnamy. Płyn zawody, płyn śląskowi, płyn środku kiełek węgla. O trzy. I widzimy, że to wszystko widzimy, że ferie zimowego już lutego. Widzimy, że na później antenie o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. Ja dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Sponsorem prognozy
Okej, za ferie zimowy.
Sponsorem prognozy pogody jest ogólnopolska sieć sklepów A G D i R T V Avans.
Nie lubisz tłoku? Zamów taksówkę. Teraz pod bezpłatnym numerem zero osiemset dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa. Pełny zakres usług przez całą dobę. Zadzwoń zero osiemset dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa.
Od trzech tysięcy lat buduje się domy z cegły. I wystarczy. Termodom. Najcieplejsza technologia na świecie. Zbuduj własny dom sam, fachowo, bez fachowców. Termomur. Technologia dwudziestego pierwszego wieku. Elementy super twardego styropianu. Ściany z termomuru oddychają, nie wchłaniając wody. Są ognioodporne i samogasnące. Termodom to zdrowie za mniejsze pieniądze. Jeżeli chcesz, zbudujemy za ciebie. Żory. Województwo śląskie. Ulica Boczna sześć.